Dzień dobry. Przeczytam wam artykuł, jaki przetłumaczyłem na blogu w marcu dwa tysiące siedemnastego. Moc kobiety tkwi w jej mądrości. Mądrość nie pochodzi z głowy, płynie ona z serca. Mądra kobieta to kobieta kochająca. Mądra kobieta nie walczy, lecz podąża za swoją naturą. Obdarowuje mężczyznę swoją czułością i swoją miłością. Miłość budzi w mężczyźnie moc i tworzy żyzną glebę do tego, aby ta moc znalazła pokojowe zastosowanie. Mężczyzna obdarowany miłością kobiety staje się twórcą. W każdym mężczyźnie żyje wielki twórca, lecz aby się on przejawił w całej swej okazałości i pełni, to potrzebna mu jest ta, która da mu natchnienie. Tu ważna uwaga, moja dygresja w tej chwili. Oczywiście, że można żyć samotnie, ale no wtedy mamy takie relacje z własnym, wewnętrznym mężczyzną czy kobietą, w zależności kto ma jakie ciało. No i można funkcjonować jakiś czas, ale tu chciałbym podkreślić, przeczytam to raz jeszcze, lecz aby się on przejawił w całej okazałości, czyli najpełniej spełniamy swoją misję, kiedy jesteśmy w parze. Wtedy maksymalnie swój potencjał życiowy wykorzystujemy. Kiedy przejawia się w całej okazałości. Chcesz natchnąć mężczyznę próbami wymuszania na nim wypełniania swojej woli? To próżny trud. Podaruj mu miłość. Każda kobieta marzy o życiu u boku prawdziwego mężczyzny władającego wystarczającą wewnętrzną mocą. A to dlatego, że podświadomie rozumie ona, że tylko z takim mężczyzną będzie komfortowo i bezpiecznie. Lecz u boku takiego mężczyzny trzeba być prawdziwą kobietą, to znaczy posiadać umiejętność szanowania i przyjmowania jego męskiej mocy. A właśnie tego w ogromnej swojej większości kobiety nie potrafią. No, całkiem niedawno była taka rozmowa. Tutaj na blogu znajdziecie relację też. Rozmowa się odbyła pod filmem Kobieta niewolnica. Traktują one męską moc jak dzikiego, nieujeżdżonego ogiera, którego koniecznie trzeba ujeździć i oswoić. W skrajnych przypadkach okulawić, a jeśli i to się nie uda, to połamać nogi, aby nie uciekł.
No tak to właśnie jest. Czytam dalej. My kobiety, autorką jest kobieta tego artykułu, na dole powiem. My kobiety posiadamy zdolność zarówno obudzenia męskiej mocy, jak również pozbawienia jej. No, bogini życia Łada jest siostrą bogini Mary, bogini śmierci. Kobieta daje życie i może je zabrać. Kobiety, które przeszły na ciemną stronę mocy, stają się posłannikami śmierci. Wracam do artykułu. My, kobiety, posiadamy zdolność zarówno obudzenia męskiej mocy, jak również pozbawienia jej. Przebudzać ją potrafią tylko nieliczne, a większość kobiet dokłada wszelkich sił, aby ją zniszczyć. Wiele kobiet wstępuje na ścieżkę wojenną z mężczyznami, aby wymusić na nich spełnienie swoich życzeń. Uruchamiają w tym celu roz... umysł. Tu jest napisane rozum, ja to zmienię. Umysł. Umysł a rozum to są dwie różne rzeczy, wyjaśnię potem. Uruchamiają w tym celu umysł, spryt i kunszt manipulacji. No to znów mi się przypomina to niedawne spotkanie w pełni księżyca pod filmem Kobieta niewolnica. Kto ciekawy, niech poszuka na blogu. Skopiowałem jeszcze tę rozmowę. Jak we mnie dojrzeją myśli, to ja nagram, bo to jest bardzo ważny problem społeczny. Mianowicie coachów różnych się rozmnożyło i, i sieją zniszczenie. Pani, z którą miałem starcie słowne, jest właśnie doradcą życiowym. Powtórzę jeszcze raz to zdanie, wracam do artykułu. Uruchamiają w tym celu umysł, spryt i kunszt manipulacji. W niektórych przypadkach może się nawet coś udaje osiągnąć i przez wiele lat oblężenia, cudzysłów, złamać siłę woli mężczyzny, zaszczepić mu myśl o jego słabości i nikczemności i uczynić tak, by tańczył do jej melodii. Im więcej w mężczyźnie wewnętrznej wolności, tym jest on silniejszy, ale właśnie ta jego wolność nie daje nam spokoju. Chcemy, aby zachowywał się jak mężczyzna, potrafił brać na siebie odpowiedzialność za swoje uczynki, a jednocześnie staramy się go kontrolować. Nakazujemy, co ma czynić, krytykujemy jego decyzje. Próbujemy go wychowywać, cudzysłów, tak jakby nie był mężczyzną, lecz małym dzieckiem, na które cały czas trzeba mieć oko. Ale nawet dziecku dla normalnego rozwoju potrzebny jest pewien stopień swobody i zaufania ze strony rodziców.
Tak więc cóż my kobiety czynimy najlepszego? Nie potrafimy obdarzyć mężczyzn zaufaniem, nie szanujemy ich jako istot, nie uznajemy ich prawa wolności wyboru, nie ochraniamy ich poczucia znaczenia. W istocie po prostu nie potrafimy ich kochać. W życiu dorosłym flirt jako sposób, by zjednać sobie mężczyznę, działa znakomicie na pierwszym etapie relacji. Umiejętność spodobania się to bardzo ładnie. Kobieta powinna umieć się spodobać. Tak to jest zakodowane w naturze. Realizacja tej umiejętności jest w pełni naturalna, ale dla rozwoju normalnych relacji jest to niewystarczające. Niezbędna jest umiejętność prawidłowej budowy tych relacji, a właśnie tego większość kobiet nie potrafi. Im mężczyzna jest mocniejszy, tym trudniej jest go zmusić, aby się podporządkował. Tak więc radujcie się, jeśli do tej pory wam się to nie udało. Jeśli wasz mężczyzna jeszcze się trzyma, to znaczy, że nie zdeptałyście jeszcze w nim jego istoty, jego indywidualności. Kto pierwszy raz słucha tu czegokolwiek, to panią Kurowską polecam. Przypomniało mi się, niedawno dźwiękowo zrobiłem dwie wersje starych nagrań. Ale jakże często dla kobiet najwyższym walorem jest zmuszenie mężczyzny do podążania za ich wolą. Jest to nieco innego jak przejaw pychy. Ego nadyma się od poczucia ważności, a serce nie doświadcza żadnej radości. Jest nawet wprost przeciwnie. Jeśli kobiety częściej słuchałyby swojego serca, to dawno by zaniechały takiego postępowania. Mężczyzny nie trzeba zmuszać. Dla mężczyzny największą radością jest troszczyć się o kobietę i czynić wszystko, aby ona przy nim czuła się szczęśliwa. O tak, budzi się opiekuńczość wtedy, zamiast walki. Czytam dalej. W ten sposób mężczyzna realizuje swoją męskość. Wszak on sam jest zainteresowany w tym, aby uczynić dla kobiety to, o czym ona marzy. Gdy kobieta podąża za swoją naturą, a nie wymusza i nie nakazuje swojej woli, to w odpowiedzi mężczyzna podąża za swoją naturą, darując kobiecie opiekę, uwagę i wsparcie. Jest to dokładnie to, co kobiety starają się osiągnąć drogą manipulacji, niszcząc przy tym męskie poczucie znaczenia oraz samą relację. Artykuł się już kończy. Podsumowanie. Kochajcie mężczyzn. Miłość kobiety pomaga im rozpostrzec skrzydła, a brak miłości je podcina. Od faktu, czym z tych dwóch rzeczy obdaruje mężczyznę, zależy sukces relacji.
Mądrość niesie szczęście. Autorką jest Irina Smołowska. Irina Smołowska. Pod filmem oczywiście podam link do tekstu. Dobrego dnia.